Elon Musk, he has this kind of reputation of being a sort of man of the people.
Elon Musk ma reputację człowieka z krwi i kości, jednego z nas.
And of course, when he said he was trying to buy Twitter, he was standing up for freedom of speech.
I oczywiście, kiedy powiedział, że próbuje kupić Twittera, stanął w obronie wolności słowa. O, no bardzo dobrze. Tyle tylko, że gdy spojrzy się na Elona Muska, na to, co robi, co produkują firmy, którym przewodzi, to pojawia się tu zabawny rodzaj zbiegu okoliczności.
Except that when you look at Elon Musk, what he does, what the companies he fronts up produce, it's got a funny kind of coincidence going on here, and that is that everything that Elon Musk does and produces is straight off the script of the global cult agenda.
Wszystko, co Elon Musk robi i produkuje, jest prosto ze scenariusza globalnej agendy okultystycznej.
The global cult, which has fronts like the World Economic Forum, which Harari is very much connected to.
Globalnego okultyzmu, który ma takie fronty jak Światowe Forum Ekonomiczne, z którym Harari jest bardzo związany.
And it's
I to jest ten sam okultyzm, którego jego dzieło posuwa się do przodu w zakresie tego, co chce zrobić.
same cult that his work advances in terms of what it wants to do, that is also seeking to delete freedom of speech.
Który dąży również do usunięcia wolności słowa.
You know, the freedom of speech that Elon Musk stands up for, cares so much about.
Wolności słowa, której Elon Musk broni, o którą tak bardzo się troszczy. I to niesamowite, że to, co Elon Musk mówi i to, co robi, myślę, że można bezpiecznie powiedzieć, że to nie jest to samo.
So that's, uh, and it's amazing how what Elon Musk says and what he does are, uh, I think it's safe to say, not the same thing. Now, here's a great example.
Oto świetny przykład.
It's when he has been famously warning that artificial intelligence and the takeover by artificial intelligence could mean the end of humanity as we know it.
To wtedy, gdy sławnie ostrzegał, że sztuczna inteligencja i przejmowanie władzy przez sztuczną inteligencję może oznaczać koniec ludzkości, jaką znamy.
I try to convince people to slow down, slow down A I, to regulate A I.
Próbuję przekonać ludzi, by zwolnili, spowolnili A I, uregulowali A I. To było daremne.
This was futile.
Próbowałem przez lata, nikt nie słuchał.
I tried for years. Nobody listened.
Nikt.
No one.
Może będą, ale jak na razie nie.
Maybe they will. So far they haven't.
Okej, w porządku, zgadzam się z tym wszystkim.
Okay, fair enough. I agree with all that. But then why, having said that repeatedly, does he start a company called Neuralink, which is there to develop ways of connecting computers to the human brain?
Ale dlaczego po tym, co powiedział wielokrotnie, jak widać, zakłada firmę o nazwie Neuralink, która ma rozwijać sposoby łączenia komputerów z ludzkim mózgiem, A I, innymi słowy, z ludzkim mózgiem?
A I, in other words, to the human brain. What?
Co?
Sorry, Elon, I thought you said it could be the end of humanity.
Przepraszam, Elon, myślałem, że powiedziałeś, że to może być koniec ludzkości.
Why are you involved in a company that's doing it then?
Dlaczego więc jesteś zaangażowany w firmę, która to robi?
And What comes to mind is good cop, bad cop, really.
I co przychodzi mi do głowy, to dobry policjant i zły policjant. Naprawdę.
You've got the good cop, Elon Musk, ooh, I care about you, manage to care about freedom of speech.
Masz dobrego glinę, Elona Muska. Dbam o ciebie, zarządzam twoją troską o wolność słowa.
Ooh, yeah, ooh, very worried about A I.
I o tak, wszyscy bardzo martwią się o A I, jednocześnie ją rozwijając.
While advancing. And bad cops like Ray Kurzweil, the executive at Google, so-called futurist, who is saying quite openly that in the period of twenty thirty, that year that keeps coming up in all these different cult agendas, by twenty thirty or around then, uh, we will be connecting A I to the human brain.
I złego glinę, jak Ray Kurzweil, dyrektor wykonawczy w Google, tak zwany futurysta, który mówi całkiem otwarcie, że w okresie dwa tysiące trzydziestego roku, tego roku, który ciągle pojawia się w tych wszystkich różnych okultystycznych agendach, że do dwa tysiące trzydziestego roku lub mniej więcej wtedy połączymy A I z ludzkim mózgiem. I jak mówi, jego, to są jego słowa, nie moje, że gdy to połączenie zostanie nawiązane, A I będzie robić coraz więcej ludzkiego myślenia.
And as he says, his words not mine, that once that connection is made, A I will do more and more of human thinking, and human thinking as we now know it will become less and less, and in the end, negligible.
A ludzkie myślenie, jak je teraz znamy, będzie coraz mniejsze, aż w końcu stanie się nieistotne.
The mention there of helping people is one of the ways they sell this stuff.
Wspomnienie o pomaganiu ludziom jest jednym ze sposobów, w jaki sprzedają te rzeczy. Teraz nie jestem przeciw technologii.
Now, I'm not against technology, and if technology can help people who have physical problems, et cetera, problems with uh, the way that their, their limbs work, then I'm all for getting the technology to help them, yes.
Jeśli technologia może pomóc ludziom, którzy mają problemy fizyczne i tym podobne, i problemy z tym, jak działają ich kończyny, wtedy jestem za tym, żeby technologia im pomogła. Tak. Ale nie o to tutaj chodzi.
But that's not what this is all about. That's the sales pitch.
To jest chwyt sprzedażowy.
The real reason behind it is to control the entirety of humanity through A I.
Prawdziwym powodem jest kontrolowanie całej ludzkości poprzez A I.
Now, here's a question.
I teraz mam pytanie. Elon, może potrafisz na nie odpowiedzieć.
Elon, maybe you can answer this one.
Jak stworzyć chmurę, która pokryje całą planetę, umożliwiając tym samym podłączenie wszystkich do A I?
How do you create a cloud which covers the entire planet, thus allowing the connection of everyone to A I? If you want to create this global cloud that Kurzweil talks about, then you have to do it from space.
Jeśli chcesz stworzyć tę globalną chmurę, o której mówi Kurzweil, musisz to zrobić z kosmosu.
Ideally, what you do is you put up tens of thousands of low orbit satellites, so it completely rewrites the sky in terms of what it looks like.
Idealne to, co zro-, co robisz, to umieszczasz dziesiątki tysięcy satelitów na niskiej orbicie, więc to całkowicie zmienia niebo pod względem tego, jak wygląda, prawda?
Right. Well,
Cóż, zastanawiam się, kto to zrobi.
who's going to do that, I wonder? I wonder who has got permission already to put some forty thousand low orbit satellites up there through a system, creating a system called Starlink.
Ciekawe, kto dostał już pozwolenie na umieszczenie tam około czterdziestu tysięcy satelitów na niskiej orbicie. Poprzez system tworzący system zwany Starlink. O, to tylko Elon Musk.
Oh, it's only Elon Musk. The Starlink system being created by SpaceX, fronted up by Elon Musk.
System Starlink tworzony przez SpaceX, na czele którego stoi Elon Musk. Hmm.
Hmm. I wonder if that would help Elon to connect A I to humans and therefore,
Ciekawe, czy to pomoże Elonowi połączyć A I z ludźmi, a więc w efekcie skasować ludzi, przed czym ostrzegałeś.
in effect, delete humans, as you warned about, as we know them.
Tak, jakich ich znamy. Teraz proces doprowadzenia nas do wszczepianych mikrochipów, nano
Now, the process of bringing us to implanted microchips, nano microchips in this case, was to first get people addicted to technology they hold, smartphones, then get wearables, as they call them, where people put technology on their bodies, so you're then leading them down the road to implantables, implantable microchips.
mikrochipów w tym przypadku, polegał na tym, aby najpierw uzależnić ludzi od technologii, którą, którą trzymają w ręku, smartfonów. Następnie uzyskać wearables, jak je nazywają, gdzie ludzie umieszczają technologię na swoich ciałach, więc następnie prowadzisz ich drogą do implantables, wszczepianych mikrochipów. Teraz, czy nie byłoby bardzo korzystne dla postępu tego procesu, tego kierunku, gdyby można było wymyślić zaawansowany smartfon, który byłby jeszcze bliższy w tym, co może zrobić i jak łączy się z tobą do wszczepiania mikrochipów w ciało?
Now, wouldn't it be very beneficial to advance that process, that direction, if you could come up with a advanced smartphone that went even closer in what it can do and how it connects to you to implanting microchips in the body? I think that would help it enormously.
Myślę, że to by bardzo pomogło.
Now, um, I wonder who's doing that.
Ciekawe, kto to robi? Elon?
Elon?